Sublimacja na jasnej bawełnie jest możliwa. Służy do tego specjalny papier Subli Light No Cut. Arkusz zadrukowuje się w drukarce sublimacyjnej i wgrzewa w tkaninę. Papier nie pozostawia nieestetycznego podtła. Aby uzyskać poprawny efekt sublimacji, należy wybierać grafiki w żywych, intensywnych barwach ze stuprocentowym pokryciem tuszem. A teraz pokażę Wam, jakie to proste.
Przed wykonaniem transferu przeprasuj koszulkę około pięciu sekund w celu usunięcia wilgoci i zagnieceń z materiału. Papier do druku umieść w drukarce sublimacyjnej. Wydruk wykonaj w odbiciu lustrzanym. Wykonaj transfer natychmiast po wyjęciu zadrukowanego arkusza z drukarki. Im więcej czasu upłynie od zadruku do wgrzania, tym mniej tuszu przetransferuje się na tkaninę. Umieść zadrukowany arkusz na koszulce nadrukiem do tkaniny, przykryj wszystko papierem matte finish i zamknij prasę. Transfer wykonaj w temperaturze stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza i czasie trzydziestu sekund. Po otworzeniu prasy odczekaj trzy sekundy, a następnie, pozostawiając koszulkę na prasie, zdejmij na ciepło papier jednym płynnym ruchem, zachowując jak najmniejszy kąt. Opcjonalnie możesz utrwalić nadruk i dodatkowo nasycić kolory, przeprasowując gotowy transfer papierem pomocniczym matte finish w temperaturze stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza przez trzydzieści sekund. Papier ściągnij na ciepło. Po usunięciu papieru matte finish delikatnie rozciągnij nadruk we wszystkich kierunkach dla nadania mu większej elastyczności.
Tak wygląda gotowa koszulka. Transfer jest miły w dotyku, a papier występuje również w wersji brokatowej. Mam nadzieję, że filmik był pomocny. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach, a na pewno odpowiemy.